Yo, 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 spizgane ziomale, wracamy na G4Skinsa zrobić kolejny rozpierdziel na stronce. Ja wam oczywiście przypominam o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam 5% przy każdym doładowaniu i to nie wszystko, wariaty, bo jeżeli oczywiście macie skończone 18 lat, używacie mojego kodziku, co nieco wpłacacie na stronce, macie dodatkowe nagrody do zgarnięcia ode mnie za używanie mojego kodu. Jeżeli chcecie więcej info na ten temat, zapraszam wszystkich na Discorda. Macie tam taki kanał jak Tikety i tam jest wszystko opisane, nagród jest za prawie 10 koła, więc zapraszam wszystkich. I co, my ogólnie dzisiaj mamy w kurwę pitosu 45 prawie tysięcy złotych, więc przetestujemy sobie naprawdę tutaj, myślę, że zajebiste dzisiaj skrzyneczki. Od razu wlatujemy sobie tutaj w bitewki. Dzisiaj będę dla was testował najdroższe tutaj skrzyneczki ze strony i będziemy sobie robić bitwy za około 15 tysięcy złotych. Spróbujmy na sam start, no tutaj od góry dzisiaj polećmy. Lecimy dzisiaj jak nigdy od góry. Zróbmy sobie pierwszą bitwę, 4 pierwsze tutaj skrzyneczki. 14 200 złotych. Jest to naprawdę w kurwę siada, no nie mam co się tutaj gadać już więcej. Dajemy na 3 osoby. Czekajcie, bo coś mi tu kurczę nie może zmienić z tych emocji. No i tworzymy, tworzymy, aż mi kurde tutaj palec lata. No i co? Dodajemy bociki, a ja wam na szybko przypominam, wariaty, że oczywiście na Discordzie jest zajebisty konkursik i są 3 nagrody do zgarnięcia po 420 zł bez wymagań. Wystarczy, że wbijecie na kanał konkursy i tam naciśniecie guzik dołącz do konkursów. Wbijajcie, zapraszajcie znajomych, a może coś ciekawego wygracie. No i co? Leci pierwsza skrzynka, lorka, decydująca, pierwsza i ostateczna. Nie no, żartuję, nie ostateczna, ale najdroższa i mamy gold arabeskę, 8200 prawie złotych. Leci druga, mamy karambita. Co tu się odpierdala? 10 tysięcy złotych. Ja pierdolę. Leci trzecia. Niesamowite, niesamowite po prostu. Ja nie spodziewałem się, że w pierwszej bitwie tyle siana od razu tutaj zgarnę. Ja pierdzielę, Jimmy, co jest grane? 29, no dobra, 28,5 koła. Trochę mnie poniosło, zrobiliśmy razy dwa z takiej bitewki. Naprawdę grubo dzisiaj oddaje, albo mi się wydaje. Mamy jeszcze 3 dychy. Dobra, lecimy tworzyć kolejną tutaj bitewkę. Lecimy po kolei, z kolejnymi tutaj skrzyneczkami. Bierzemy od najdroższych i walimy. Excalibur, Meduza, widzę, tu się świecą te dwie skrzyneczki, więc może no tutaj są więcej po prostu otwierane i spróbujmy sobie tak samo tutaj może po dwie sztuki dorzucić. No i dobra, bitwa będzie o podobnej wartości. No i chyba lecimy, wariaty, za ciosem. I robimy tak samo na 3 osoby. No może jedna oddała, może i druga by, kurczę, oddała. Lecimy, no co tutaj gadać, przywołujemy buciki, a ja wam jeszcze przypominam, jeżeli wam mało konkursów, możecie mieć jeszcze jeden tak zwany ukryty konkursik. Jeżeli zostawicie oczywiście boostera na serwerze Discord, pojawi wam się dodatkowy kanał, a na tym kanale jest konkursik. Oczywiście są do wygrania 3 nagrody po 210 zł i on jest też bez wymagań. No wiadomo, trzeba posiadać boostera, więc jest to tak zwany delikatnie ukryty konkursik. Zapraszam wszystkich, no a ten od razu z grubej rury Henry wlatuje 400 zł, a my mamy bajoneta, dobra, 3600, ej, jest szansa, jest szansa, dawaj, meduska. No nie, no co ten trafia jeszcze fejda, 5300, co to za skrzynki, ja nie mogę takich skrzynek w ogóle otwierać. Emocje jak na grzybach, ale zależy jakie grzyby, jak to się mówi. No i lecimy, Shadow, Bayonet, Fade, to chyba będzie dobry, no 4300 i ostatnia, Big Baller. Big Baller, nie wiem, to chyba drogie będzie. Kurwa mać. No nie, no. No ale ten też, co on tu trafi? Ja pierdykam, było blisko, naprawdę było blisko wygrania 38 koła. To już też naprawdę był niesamowity wynik, nawet więcej niż w poprzedniej bitwie gościu zgarnął. Ja pierdykam, bardzo było blisko, no ten bajonet jeszcze nam wypadł, fejdzik. Ajajajajaj, dobra, ostatnia bitwa. Ostatnia bitwa, ja już tu cały jestem zgrzany. Jak dla mnie zbyt emocjonujące są te po prostu skrzyneczki. No zbyt wysoka tak zwana stawka. Weźmy teraz troszeczkę więcej tych skrzynek, bo już tutaj są ceny mniejsze. No i robimy 13 tysięcy i dorzućmy na sam koniec moją skrzyneczkę, tak wiecie, do 15 niecałych tysięcy, 400, 800, wrzućmy to. Albo w sumie na początek, dobra, nie chce mi się jej przesuwać tyle razy i teraz już zaryzykujmy. Zaryzykujmy naprawdę srogo, bo na czterech graczy, no ale wariaty, wy oczywiście nie bierzcie ze mnie przykładu, ja jestem po to, żeby się troszeczkę zabawić i wam te skrzyneczki zademonstrować, jak to oczywiście działa, jak z nich leci. No i zobaczmy, co się dzieje w ogóle, to jakieś odliczanie tak dziwnie poszło. Tu było jeszcze po 4 sekundy, a ten miał 6 sekund, coś mi się tutaj delikatnie zacięło. No ale mniejsza o to, leci pierwsza skrzyneczka, Prism. Dupa blada, ten Ursusa zgarnia za 1700, no dobra. Podobają mi się te skrzyneczki nawet, bo tutaj są O kurwa, Fire, co ty mi sypiesz? 6000, no i dobra. Żebym znowu się tak nie podjarał, jak we wcześniejszej bitwie. Bo też było fajnie, fajnie, a się skończyło sami wiecie jak. Lecimy. Dobra. Henry tutaj znowu coś mocnego trafia, 1300 z Goldena. Na spokojnie, na spokojnie. Bloodbatch. 700. Luksury. Dawaj, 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 dawaj. Ja pierdolę, Bajoneta musiał trafić jeszcze. No nie, no co jest 1000 różnic ode mnie. No bo wiecie, ja patrzę głównie teraz już na tego Henry'ego, no bo tak naprawdę on chyba tutaj mi stwarza zagrożenie największe w tym momencie. Chociaż mogę się troszeczkę mylić. Ten też, kurczę, już tutaj Crusher nadrabia, 1200 dwa razy trafił. Jezu, ta skrzyneczka to w ogóle lipa konkretna, za bardzo nie oddała. No ale ten gloczek fajny. Mamy bajoneta 2300, dobra. Spacik tutaj jak zwykle mnie nie zawiódł. Mamy rękawiczki jakieś 600, niby najlepszy dropik z tych wszystkich. Leci jungle. Mamy MK, ej, spoko, 1000, równiutko jak mordy strzelił. I teraz moja skrzynka. Jeżeli mnie wydyma, to przegramy. Jeżeli będą w miarę dropy albo dla mnie, to wygramy. Lecimy. 3, jeszcze 3 sztuki. Proszę. Proszę, nie daj im koski. Proszę. Po co ja ją dodawałem w ogóle na sam koniec? Jeszcze taką ryzykowną skrzyneczkę.
Ja pierdolę. 3300 dla Crashera. Błagam. Nie wiem teraz, kto wygrywa. Nie mam pojęcia. Proszę. 15. Wygraliśmy, dobra, wygraliśmy. Ja pierdzielę, tylko tak naprawdę nam moja skrzyneczka podbiła, więc ona chciała więcej. Ona chciała dla nas więcej. Prawie 50 koło zgarnęliśmy z bitwy na 4 osoby. Już dawno tak potężnej bitwy nie udało mi się wygrać. No i co, wariaty? Jeszcze nam niby tysiak został, ale to nie ma sensu. Wejdźmy sobie w ekwipunek. No i się dzieje magia. 70, można powiedzieć 7 tysięcy złotych, więc naprawdę zrobiliśmy konkretny proficik. Ja mam nadzieję, że skrzyneczki o wysokim ryzyku i za wysoką stawkę zostały dla was definitywnie przetestowane. Jeżeli odcinek się podobał, oczywiście łapa w górze, sub kanału, wbijajcie na konkursy. Widzimy się w następnym odcinku. Wielkie yo!